Witam was ponownie z tej strony Halavander i gramy dalej w Gorky 17. Ostatnio mieliśmy ciężką bitwę i teraz nas czeka jeszcze cięższa. Zobaczycie dlaczego. Czy mogę na razie ją ominąć? W sumie nie wiem, po co ją omijam. Aha, mogę najpierw wziąć skrzynię. Okej, właśnie. Okej. Dużo mam leków, dużo, nie wiem w sumie po co mi ich tyle. Strzałki jeszcze, tak, strzałki. Zapomniałem, że Tarantin też ma strzałki. Jakby co. Czy może strzelać? Zapiszmy teraz przed walką dość ciężką.
O Boże, one się zbliżają, czuję to. One nas otaczają.
Szybko! Musimy się dostać do wyjścia.
Okej. Nie wygląda tak źle. <clears throat> Głos mi się załamuje, bo jestem przerażony. Nie. To nowe postacie. Lilith. Chyba są odporne na... Nie wiem, czy są właśnie nieodporne. Nie chciałem podejść tu. Dobra, strzelmy. Czy są odporne na ogłuszanie? Raczej nie. Dobra, i teraz Owicz powinien pójść. Chciałem ją zaznaczyć. Okej. Czy tobie coś grozi, Tarantin? Nie, na razie nie. Podejdźcie, panie. Nie ty! What the... O, jakby mnie słyszały. Odporność na przed ogłuszeniem. Więc jednak nie pchajmy się za bardzo w walkę z nimi. 75 życia, dużo mają życia. Nie musimy tego używać. Gdzie jest kij? I toporek Owicza wszystko załatwi. Jakbym go znalazł, tylko... Okej. A, Owicz już nie ruszy. Poczekajmy więc.
A nie, nie pójdę tędy, okej. Więc to tak. Jeszcze się poruszałem w dość powolny sposób. Nie wiem, że bezmyślnie używam Uzi w sumie, bo to jednak 3. O, poziomowe. Ale jednak to ważne. Okej, idealnie. A Sullivan musi podejść jak najszybciej, okej. I w takiej teraz opozycji, w takim murze będziemy stać i będziemy się bronić. No, odsuwają się, boją się. Najwyraźniej. W sumie mają czego? Mogę tu podejść bezpiecznie. Aj, kurczę, myślałem, że tak idealnie będzie. Co, Sullivan, chodź tutaj. Nie, z przodu nie możesz podejść. A możesz, okej, tutaj możesz podejść spokojnie. Jarek. Ups. Okej. I za środku niech będzie, okej. One się boją czegoś. Po pierwsze... A, wiem, okej, mam pomysł. Ja mam tak! Cofajmy się tak. Prąd. I ogień. No jeszcze żyje. Ledwo. Ty pał, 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 pał. Ona stoi w miejscu, nie chcę jakoś... A, poczekam, mam czas. O ty chamy. Ściągniemy ich do siebie.
Wiedziałem. O, ho, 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 ho. Ho, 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 idealnie. Przepraszam, odsuńmy się. Tak samo. A jeden punkt zabrakł. Zabraknął. Zabrakł. Nie musimy już nic więcej robić. Winner is Halavander! Okej, mamy następną kartę, którą musimy wykorzystać, ale chodzi jeszcze tutaj o walkę.
To dziecko!
Jak ona tu przetrwała? Gdzie są twoi rodzice?
Pozwólcie mi z nią porozmawiać. Jak masz na imię? Wiesz, gdzie są twoi rodzice? Ona chyba jest w szoku.
Owszem, zajmę się nią.
Co? Zabijmy to! Zabijmy to!
Skupić się. Chrońcie dziecko.
A zobaczycie, o co chodzi. Trzeba by dwa razy podsunąć, żeby to zniszczyć, żeby... A może poczekamy po prostu, aż podejdzie. Ciekawe jestem innej rzeczy. Myślicie pewnie, że zwariowałem, ale poczekajcie moment. O cholera, mam tak sięgasz daleko? Dobra, z partyzanta idziemy na nich. A, wow, nieźle, faktycznie kamizelka daje dużo. O mój Boże! Nie, nie ma sensu.
To tylko zły sen.
Aha.
O nie! Demon narodził się na ziemi!
Ognia! Ognia!
Dokładnie. Nie!
Już rozumiecie, co mi chodziło, prawda? Owicz biedny zostanie. Albo nie. Albo tak. Albo tak! <laughs> No może nie, czekajcie. John co prawda... A, ma pancerz, okej. Nie do Sullivana, cholera. 30. Masakra. Masakryczne obrażenia. O, już po niej, więc nie będziemy marnować na niej amunicji. Co ja robię? Mogłem podsunąć... Idiota ze mnie. Mogłem podsunąć beczkę. Okej. Który poziom karabinu? 9. Nadal 9? Dajcie spokój. Okej, no nareszcie. Nieźle, jeszcze 11 obrażeń. Świetnie. Kurtas. Nie, ona nie przesunie tego, przecież ona jest za słaba. Okej, świetnie padł. O to chodziło. Topór, topór, topór. Wykończymy go po staremu już. Wow, 14. Sullivan dostał nieźle. Trzeba przyznać. Dlatego on ma przywilej zabicia go. Szczęście.
Tum, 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 tum. Jeszcze jedną walkę rozegramy. Najpierw się oczywiście uleczymy, ile możemy tylko. Okej. Nie, tu nic nie ma. Ta walka była bez sensu. Nie musiałem tu walczyć. Okej. No ale poziom to poziom. I wolałem pokazać w ogóle jest fajny tego patent z... Czemu? A, bo to nie zaznaczyło mi, że po schodach wejść. A te schody na co? Dokąd prowadzą? Zaraz, ja nie tędy wszedłem? Nie, zaraz. Nie, nie tędy. A bo tam jest już dach, co ja gadam? Oczywiście tak. Tu walki nie ma, nie bójcie się. Tak, trzeba było z tą dziewczynką. Pamięć mnie zawodzi coś. 23... O, fujo! Matulu! Nie, czekajcie, podzielę się trochę jeszcze z Tantinem, bo... Niech ma. Niesamowite. A napalm mam, po co mi napalm? Czemu nie dałem mu? Okej, wow. Ale nie, ja i tak się muszę wrócić jeszcze po kartę. A nie, użyj po prostu... Co? Naprawdę? Co nam to dało? Przecież nic to nam nie dało. Przecież muszę się wrócić do komputera. What the hell? Nie, ty dobrze pamiętam. Zaraz, momencik, musimy przejść się. Jak zwykle pamięć mnie tak zawodzi. Zaraz, tędy! Tutaj, tu. Mamy czerwoną kartę? Nie pokazuje nam. Mamy dwie macierze dyskowe za to. Potrzebujemy jeszcze dwóch, które są w mieście. Uwielbiam tę muzykę swoją drogą. Naprawdę, to jest taka mega klimatyczna muzyka. Nie, nie mogę użyć niczego na tym komputerze. Nie, nie mogę. Potrzebuję czerwonej karty, dobrze pamiętam. Gdzie ona jest? Nie no, musi być tam w takim razie. A zaraz, nie miałem czegoś jeszcze pociągnąć, żeby czegoś uruchomić? Co?
Dobra, tę grę po prostu nie czuję, że nagrywam. W sumie po prostu siedzę i gadam. Znaczy w sumie siedzę i gadam, no w sumie siedzę i gram. Nie, tu nic nie opuściłem, no bank, bo tu już wszystko przeszliśmy. Zrobiliśmy pomarańczową kartę. Coś tu powinienem jeszcze ruszyć, czytnik. Co? Tu dźwignię, właśnie, dokładnie. Czeka nas cholernie ciężka walka. Dach.
Zaraz nas stąd zabiorą. Wytrzymajcie jeszcze trochę.
Musimy się trzymać razem wszyscy. Oprócz Owicza, który ściągnie na siebie te potworeczki. On jest odporny na ogień. Od razu mówię. Więc Owicz tu nie ma jakby przywileju. U, korzyści, że tak powiem. O ty cholero! Sprytne są. Ale są podatne na paraliż na bank. O nie, to Owicz! <laughs> Ja spojrzałem. Zaczyna się. Nieciekawa walka. Wow, masakra. A czekajcie tutaj. Nic tam nie będzie, spokojnie, zaraz tam przejdzie Owicz i albo w razie czego walnie z Uzika ten, Tarantin. No nie unikają te beczki.
Już nie.
Cholera, gdzie jest ten helikopter? Osłaniajcie mnie! Teraz! Tu Sullivan! Gdzie jest ten helikopter? Za chwilę będzie po nas! Odbiór!
Helikopter wkrótce tam będzie, sir.
Wkrótce nas nie będzie! Dajcie mi generała!
<laughs>
Odbiór!
Pozostańcie na swojej pozycji. Helikopter jest już w drodze.
Prędzej nas pozabijają! Musimy się natychmiast wycofać! Odbiór! Odbiór! Jest tam ktoś? Halo! Odbiór! Niech to szlag. Nie jest dobrze. Straciłem łączność. Wywalcie dla mnie przejście i spadamy stąd. No już! Ruszcie się!
Zimna krew po prostu w każdym calu. Granacik poproszę. Zresztą tego, żeby objąć, kurczę. W sumie czemu nie? Ten z bliska jest nieźle poturbowany i tak. Okej, nie musiałem w sumie chyba używać granatu. Raz, dwa. A to jest ten, tutaj jest ten. Raz, dwa. To będzie idealnie, jak tu podejdę. Nie, zaraz, nie będzie idealnie. Cholera, nie będzie. Dobra. Niech te leżą dwa. Uśpione. 22, świetnie. Mamy czas na wycofanie się teraz w sumie. Dobra, Sullivan, chodź tutaj. Sullivan, nie Sullivan. To się nie rusza. A nie, rusza się, okej. Okej, jest przy beczce? Okej, genialnie. 9. poziom, wow, szybko dostaje poziom, Owicz. Ale to daleko są, myślałem, że ładnie ich obejmę wszystkich. O, kamera poleciała.
Tak, jesteście tutaj i tutaj. Jak się poruszasz? <gasps> Saliman. Obrona! A, niewiele. Okej, teraz będzie wszystko dobrze. Ostatni przeciwnik. Wow, przepraszam, że tak milczę, ale tak się próbuję skupić. O nie! Jak się nazywa? Pain God. Nie, nie da rady. A, psak siebie. Nie! Ten łom dziwnie tak porusza się w te i we w te. Okej, poziom, no, świetnie. O to mi chodziło. Pam, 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 pam. Świetnie poszło mi tutaj. Myślałem, że gdybym nie oberwał ten raz, to by było idealnie.
To ciekawe. Nam też się przytrafiło coś podobnego, gdy wzywaliśmy pomoc przez radio.
Wspominałaś o tym. Słuchaj, nie jestem o wszystkim informowany, ale z tego co wiem, w bazie NATO nie otrzymali od was żadnej wiadomości. Jednym z naszych zadań było sprawdzić, dlaczego się nie kontaktowaliście.
Dlaczego się nie kontaktowaliśmy? Wydranie bez przerwy próbowaliśmy, ale kazaliście nam cierpliwie czekać w porcie.
No i czekaliśmy, a wiesz, czym to się tu kończy? To było czyste samobójstwo. Zeszliśmy więc do kanałów, żeby się ukryć. Później Giancarlo i Liv postanowili wyjść na górę i jeszcze raz spróbować. Gdy nie wrócili, Joseph poszedł sprawdzić, co się z nimi stało.
Nie wiem, co powiedzieć.
Mówiłam ci, że nie wyjdziemy z tego żywi.
Miejmy nadzieję, że się mylisz.
Dokładnie, teraz jesteśmy w sumie na własną rękę. Tak to nazwijmy. I teraz zakończyć nagrywanie. Tam swoją drogą może, jak pójdziemy tam dalej, to tutaj Meduzie odbije i będziemy mogli zdobyć nowego członka, a tam musimy iść po kartę. I zobaczycie, jaka walka ciekawa będzie. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.